Jak pan premier powiedział, od jutra obowiązuje stan zagrożenia epidemicznego.
Podjęliśmy decyzję o zawieszeniu działalności wszystkich restauracji, wszystkich klubów, pubów, barów, kasyn, innych miejsc rozrywki, ponieważ tam gromadzą się ludzie.
Razem z tą decyzją rozpoczął się największy od lat kryzys w branży gastronomicznej. Po 10 miesiącach od wprowadzenia pierwszych obostrzeń zapytaliśmy miejscowych restauratorów, jak radzą sobie w czasach pandemii.
Ten rok jest bardzo trudny dla całej branży, dla branży gastronomicznej, dla branży hotelarskiej, dla branży eventowej, turystycznej.
Powiem na wstępie, że są bardzo smutny okres. To jest czwarty miesiąc w tym roku, gdzie funkcjonujemy na zasadzie tylko sprzedaży na wynos lub z dowozem. No nie spodziewałem się, że przy mojej końcówce karierze tutaj za bufetem przyjdzie taki okres, że lokal pusty, ludzie nie mogą obejrzeć meczów, nie mogą przyjść na koncerty. No jest to po prostu bardzo trudny okres dla nas.
Jak restauracja leśna funkcjonuje teraz w czasie, kiedy mamy obostrzenia związane z pandemią koronawirusa?
W tej chwili tylko i wyłącznie funkcjonujemy na wynos, czyli dostarczamy obiady bezpośrednio do klienta, bądź klienci odbierają u nas tutaj przed restauracją. Jednak jest to 20% tego, co moglibyśmy funkcjonować normalnie przed pandemią.
Zgodnie z obowiązującymi obostrzeniami restauracje i bary nie mogą obsługiwać klientów przy stolikach. Miejsca takie jak Pałac w Pakosławiu, Pizza Club czy restauracja leśna mogą prowadzić swoją działalność, serwując posiłki jedynie na wynos.
Pub ten jest takim pubem typowo sportowym, gdzie dysponujemy całym programem telewizji sportowej i spotykają się ludzie, którzy znają się na sporcie, zarówno na piłce nożnej czy na żużlu, bo to głównie te dyscypliny tutaj są oglądane. I fajno jest, jak wymieniamy poglądy na temat sytuacji na meczu, na temat sytuacji na torze żużlowym. A dzisiaj jest to po prostu bardzo smutne, że stoję za bufetem, pusto na sali.
Pusto na sali i zapewne pusto też w kasie. Właśnie jak wygląda sytuacja finansowa teraz klubu? Czy ta pandemia odbija się na finansach?
No jest to <laughs> zdecydowane. Ja myślę, że to jest w granicach do 30% obrotów, które osiągaliśmy normalnie.
Pierwszy raz gastronomię zamknięto 14 marca. Wtedy, podobnie jak teraz, restauracje mogły świadczyć swoje usługi w ograniczonym zakresie.
Od marca do połowy maja Pałac Pakosław decyzją rządu był całkowicie zamknięty. Nie świadczyliśmy żadnych usług, tym samym nie mieliśmy żadnych przychodów przy stałych, niezmienionych kosztach. Po kilku miesiącach otrzymaliśmy pomoc, tak naprawdę wsparcie do wynagrodzeń dla pracowników z Powiatowego Urzędu Pracy oraz z Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Tą ostatnią tak naprawdę dostaliśmy kilka dni temu. Jednak to w całości nawet na miesięczne wynagrodzenia dla całego zespołu nie starczyło.
Przymusowe zamknięcie najpierw wiosną, a potem drugiej jesienią spowodowały ogromne straty finansowe dla właścicieli, którzy zmuszeni byli korzystać z pomocy od rządu. Rząd wielokrotnie wspominał o różnego rodzaju pomocach, tarczach finansowych. Czy udało się Państwu pozyskać jakiekolwiek pieniądze, które pomogłyby Wam przetrwać w tym trudnym dla Was teraz okresie?
Pieniądze dostaliśmy podczas pierwszej fali pandemii. Jednak tak naprawdę, czy to będą pieniądze, które dostaniemy, czy to będzie kredyt, który dostaniemy, okaże się dopiero po weryfikacji przez rząd faktur i wydatków, na które te pieniądze wydaliśmy. Także tak de facto nie wiemy nadal, w jakiej jesteśmy sytuacji.
Od 24 października, a tak naprawdę od początku października, kiedy powiat rawicki wszedł w tą strefę żółtą, później czerwoną, tym samym zabroniono nam organizacji wszystkich przyjęć, mam na myśli i zarówno i wesel, przyjęć rodzinnych, i szkoleń, które tutaj bardzo dużo odbywało się w pałacu. Nie dostaliśmy żadnej pomocy. Mamy do utrzymania cały zespół, obiekt i tak naprawdę walczymy o to, aby każde stanowisko pracy zostało zachowane.
Ile osób zatrudnia pałac w Pakosławiu?
Na umowę jest to około 25 osób.
I na tą chwilę wszystkie te stanowiska udało się utrzymać mimo tej sytuacji.
Tak, dokładnie. Nikt po pierwszej fali pandemii, nikt nie był zmuszony, nikt nie dostał wypowiedzenia, tak, nikt nie stracił tej pracy. No i mamy nadzieję, że tak będzie do końca.
Nadzieje restauratorów z dnia na dzień są coraz mniejsze. Obiekty takie jak pałac, który odwiedziliśmy, oprócz sal bankietowych i restauracji, posiada również część hotelową, która również działa w ograniczonych warunkach.
Pałac Pakosław to nie tylko gastronomia, to nie tylko restauracja, ale również hotel. Od 7 listopada praktycznie hotel jest całkowicie zamknięty. Możemy przyjmować jedynie gości biznesowych oraz osoby, które na przykład przygotowują się pod jakieś zawody oraz medyków oczywiście.
Więc pod tym względem nasze przychody bardzo zostały obniżone.
Wraz z nadejściem lata część obostrzeń została zniesiona, co dało restauratorom chwilę oddechu i pozwoliło odrobić część strat.
Po tym pierwszym etapie pandemii przyszedł miesiąc wrzesień, już wszystko wracało do normy. Zaczęły się rozgrywki ligowe, ten żużel już ruszył i wydawałoby się, że wraca normalny tok, tutaj ten cykl spraw w klubie. Ale no mówię, przyszedł październik i najpierw były lokal czynny do 21, gdzie głównie rozgrywki, wiele meczów czy spotkań rozgrywało się dopiero o godzinie 21. Musieliśmy zamykać, wypraszać gości. No było to po prostu przykre.
Spora część restauracji, aby przetrwać i dalej funkcjonować w czasach pandemii, zmuszona była wprowadzić zmiany w dotychczasowym funkcjonowaniu lokalu.
Sytuacja zmusiła nas do tego, abyśmy bardzo zmienili nasze menu, ponieważ nie wszystkie dania, które mogliśmy przygotowywać na restauracji, nadają się do tego, aby były transportowane w pojemnikach jednorazowych, wiadomo, do domu.
Jakie nastroje są teraz wśród pracowników? Czy nie obawiacie się po prostu, że stracicie pracę?
Oczywiście, że wszyscy się obawiają i te nastroje nie są chyba tylko tutaj w naszej restauracji czy w sektorze gastronomicznym, bo jak tylko zamknęli restauracje, ucierpiały i kosmetyczki, i kwiaciarnie, i cały rynek związany z gastronomią, więc no wszyscy jesteśmy w wielkim niepokoju.
Co by dzisiaj pan chciał otrzymać, usłyszeć od rządu, od premiera?
Usłyszeć może nic. Chciałbym faktycznie otrzymać jakąś realną pomoc, bo to, co słyszymy, to tak naprawdę jest przekładane w czasie i są to obiecanki, które tak naprawdę nie wiadomo, czy będą miały pokrycie. Jeśli ta pomoc, którą dostaliśmy w pierwszej fali, w fali pandemii, tak faktycznie będzie bezzwrotna, no to jednak będzie to jakaś pomoc, no ale chcielibyśmy po prostu ruszyć, zacząć pracować i móc normalnie zarabiać.
No dużo się mówi niby o tej tarczy 6.0. Już teraz wiemy, że jeśli chodzi o hotel, najprawdopodobniej nie otrzymamy nic. Tak? Jeśli chodzi o gastronomię, restaurację, żadnych szczegółów nie wiemy.
Żeby otworzyli nam możliwość prowadzenia normalnie lokalu i to z dniem powiedzmy 15 stycznia, ale nie o godzinie tak jak było strefa czerwona czy żółta o 21, tylko normalnie, żebyśmy mogli od połowy stycznia funkcjonować normalnie.